Danio Skyr. Prosta metoda na głoda.
Jak tanio rozwiązać problemy z dziećmi?
Patrick! What are you doing here?
Wygląda na to, że wieśniacy próbują nie dać się złapać przez UFO. Ktoś tutaj
Było. To Cyfra Plus i Telewizja N łączą się w niczym nieograniczony świat rozrywki. NC Plus.
Pravih mojstrov.
Cute outfits. Show off your style. Explore the
Nie nastawiał, to byś nie dostał w kichol.
Jak ty się nastawisz, to jak ja ci bułę sprzedam.
Świetnie! Znasz już literę?
S. Jak smok.
Wierzysz w krasnoludy?
闇で目を覚ます。目を覆いたくなるほど残酷な光景だった。
Tarkę także dobrze mieć, jeśli w ciemnym lesie zgubisz się.
Place we used to love. Is this a place?
Surprise! Happy birthday!
Nulová spoluúčast, nulová starost.
Na wyprawę! Dinozaur Bratek już daje znak, byś poznał z nim pradawny świat. To Dino Pociąg, nowy
Stop, tatek!
No dobra, Mufinko, pójdziesz wcześnie spać.
Hej, nie! My dziś kładziemy się.